Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będę mówił o tym, jak znaleźć najlepszy kredyt hipoteczny. Sądzę, że dla Państwa temat jest prosty, może za prosty. Najlepszy znaczy najtańszy. I tu właśnie można się oszukać, o czym będzie dzisiaj mowa w moim programie. Rzeczywiście w przypadku, kiedy trafiamy do pośrednika, który nie ma zbyt dużego doświadczenia i na takie hasło pod tytułem poproszę najlepszy kredyt hipoteczny, ów pracownik, doradca będzie szukał tych banków, które mają w danym momencie najtańszą ofertę. Co zrobi pracownik z dużym doświadczeniem, czyli doradca z prawdziwego zdarzenia? Przede wszystkim poprosi o wszystkie dokumenty, wszystkie informacje i będzie szukał tak zwanych wykluczeń. Czyli najtańszy kredyt oczywiście tak, ale wybieramy tylko te banki, w których dany kredyt, w danej sytuacji kredyt może być udzielony. I właśnie dzisiaj będzie na ten temat rozmowa, żeby nie dać się złapać na niskie oprocentowanie w sytuacji, kiedy kredytu nie utrzymamy w danym banku. Dziś będę się podpierał trochę notatkami, ponieważ tych informacji jest dużo, nie chciałbym tutaj coś przekręcić. Pierwszy bardzo ważny wyróżnik dotyczący ofert kredytowych to jest akceptacja różnych form uzyskiwanego dochodu. W tym wypadku najlepszym bankiem obecnie jest bank PKO BP, który akceptuje prawie wszystkie legalnie uzyskiwane dochody. Po drugiej stronie mamy z kolei bank ING, który nie zaliczy nam wiele dochodów, co może nas bardzo zdziwić. I dam tutaj Państwu przykłady. W banku ING nie są akceptowane m.in. dochody z najmu, dzierżawy, ani też umowy cywilnoprawne, czyli umowy zlecenia oraz umowy o dzieło. Jeżeli jesteśmy przy tych ostatnich, czyli umowach cywilnoprawnych, tutaj ważne jest nie tylko to, że bank nam zaliczy określony dochód, tylko w jakiej kwocie. Akurat jeżeli chodzi o umowy cywilnoprawne, najlepiej wyjdziemy na tym w mBanku, który największą kwotę nam wpisze do zdolności kredytowej. To, że zarabiamy z tytułu umowy cywilnoprawnej 15 tysięcy, nie znaczy, że taka kwota będzie nam zaliczona jako dochód, a właśnie taką możliwość, czyli największej części tego dochodu zaliczonego do zdolności kredytowej daje nam mBank, tyle że przy określonych warunkach.
Kolejnym ważnym elementem przy ubieganiu się o kredyt hipoteczny są tak zwane branże wykluczone. Nie było to może tak powszechne w poprzednich okresach, ale już od czasu pandemii bardzo dużo się zmieniło. Przez parę miesięcy od wiosny 2020 roku banki w ogóle wykluczyły możliwość udzielania kredytów hipotecznych. Następnie wróciły na ten teren, ale z pewną dozą nieśmiałości. Powstała niemal w każdym banku taka baza branż wykluczonych. Co to oznacza? Jeżeli uzyskujemy dochód z danej branży, w danej profesji, to po prostu bank nam tego nie zaliczy do zdolności kredytowej. Tu również są bardzo duże różnice między bankami. To zestawienie, o którym będę mówił dzisiaj, dotyczy okresu wrzesień 2021. Oczywiście to się będzie zmieniało w czasie, ale porozmawiajmy właśnie o tym, jak to wyglądało we wrześniu tego roku. Wtedy właśnie między innymi Bank Millennium odszedł od branż wykluczonych, czyli tam nie było tej sytuacji, że zarabiamy całkiem dobrze, a bank mówi chwileczkę, dla nas ten dochód nie istnieje. Może porozmawiajmy o innych bankach, które są po drugiej stronie. Na przykład bank ING nie uznaje dochodów, jeżeli nasza profesja związana jest z gastronomią, kulturą, rozrywką, rekreacją, turystyką czy zakwaterowaniem. Natomiast takim prawdziwym mistrzem, w cudzysłowie, jeżeli chodzi o czarną listę profesji, okazał się mBank. W mBanku na liście zakazanych branż wykluczonych znalazło się aż 54 profesje. Może kilka z nich tutaj Państwu przytoczę. Więc nie szukaj hipoteki w tym banku, jeżeli pracujesz w pośrednictwie kredytowym, w gospodarstwie domowym zatrudniającym pracowników, w wesołym miasteczku, w parku rozrywki lub też w branży związanej z grami losowymi i zakładami wzajemnymi. Inne branże, które są wykluczone przez mBank, to wydawanie gazet, opieka dzienna nad dziećmi, produkcja surówki, żelazostopów, żeliwa i stali oraz wyrobów hutniczych. Co ciekawostką jest też, odrzucony jest transport kosmiczny, czyli proszę panów, panie Bezosie, panie Bransonie, prędzej państwo, panowie dolecą na Marsa, niż uzyskają finansowanie w mBanku na swoje podniebne biznesy. Kolejny temat Który bank najlepiej liczy zdolność kredytową? Nie ma takiego banku. Musimy zawsze odnieść się do konkretnej sytuacji, czyli w jaki sposób jest uzyskiwany dochód, jaka jest sytuacja rodziny kredytobiorcy. Zacznijmy może, czy może pomówmy o takiej najprostszej sytuacji teoretycznie do zbadania, to jest dwoje etatowców. Zrobiłem takie zestawienie. Dwoje etatowców zarabia 7 tysięcy brutto i patrzymy, dodam bezdzietna para, jakie są tutaj możliwe do uzyskania kwoty kredytów. Proszę Państwa, w tym wypadku najwyższą kwotę kredytu może zaoferować bank ING, prawie 480 tysięcy. Natomiast najniższą Millennium maksimum 324 tysiące złotych. Jeżeli w tej parze mamy jedno dziecko, to też nam się bardzo zmienia optyka i podejście banków. Największą kwotę dostaniemy wtedy w Santanderze, to będzie około 294 tysięcy złotych, natomiast najmniejszą w banku PKO BP ledwie 186 tysięcy złotych. No żeby nie było tak bardzo prosto, to mamy jeszcze jedną sytuację, czyli mamy tak zwany kalkulator bankowy i później rekomendacje banku. To może posłużę się przykładem z ostatnich miesięcy. Był to kredyt na zakup domu. <clears throat> Nasi klienci oczekiwali kredytu 1 200 000. Wedle kalkulatora banku ING zdolność kredytowa wychodziła na 1 900 000 złotych, więc nie było problemu. Natomiast jak już przeszliśmy do złożenia wniosku, to okazało się, że wedle rekomendacji banku ING mógł udzielić tym osobom kredytu wyłącznie tylko na 1 000 000 złotych, czyli w tym wypadku była to kwota niewystarczająca. Z drugiej strony mamy mBank, który akurat w tym wypadku działa bardzo uczciwie, czyli jeżeli w kalkulatorze wychodzi nam dana kwota, kwota X, to później w analizie kredytowej już po pełnej rekomendacji banku ta kwota się nie zmienia. Czyli mamy tutaj, widać, proszę Państwa, kolejną pułapkę zmieniającą się zdolność kredytową i to, ile faktycznie wychodzi w danym banku, jaki kredyt możemy uzyskać, nawet jeżeli zarabiamy bardzo dużo, może bank tego wcale dochodu nam nie uwzględnić lub uwzględnić w niewielkiej części. Gdzie najszybciej dostanę kredyt mieszkaniowy?
Proszę Państwa, nie w każdym przypadku sprzedający będzie chciał czekać na nas pół roku z decyzją kredytową. I to jest normalne. W związku z tym w tej chwili czas akceptowalny dla obu stron to jest między 2 a 3 miesiące od chwili zawarcia umowy przedwstępnej. Tu również mamy bardzo różne terminy, jeżeli chodzi o banki, z tym, że musimy pamiętać, że ta terminowość również się zmienia w czasie. Jeżeli mówimy o okresie bieżącym, jak to wygląda najlepiej? Najbardziej przewidywalne banki, jeżeli chodzi o terminy, to jest PKO BP i mBank. Tutaj możemy się zmieścić w okresie pomiędzy miesiąc a 2 miesiące, jeżeli sprawa jest dobrze prowadzona, temat nie jest jakoś tam bardzo trudny, czyli możemy w tych dwóch bankach dostać kredyt w miarę w normalnym terminie, ale to nie znaczy, że w ciągu 2 czy 3 tygodni. Po drugiej stronie mamy inne banki. W tej chwili jest to Santander, ING i Millennium. W tych bankach czasem nie wyrobimy się nawet w ciągu 3 miesięcy z udzieleniem kredytu. Czyli proszę zwrócić uwagę, jeżeli źle wybierzemy banki, a mamy określony termin na zawarcie umowy ostatecznej, to co z tego, że niby tam jest lepsza oferta, kiedy i tak nie zdążymy w czasie, co może spowodować utratę zadatku. Może tylko powiem, że Millennium, który do tej pory miał te terminy bardzo, bardzo długie, ostatnio deklaruje szybką ścieżkę. Na razie jeszcze nie sprawdzałem. Być może to się wydarzy, ale akurat w tym banku te terminy przez długi czas były bardzo, bardzo, bardzo długie. Jest jeszcze jeden wyróżnik ofert bardzo istotny, szczególnie na tym rynku, kiedy dosyć szybko drożeją nieruchomości. To się nazywa otwartość na wycenę zewnętrzną. Jednym z parametrów bardzo ważnych dla klienta jest, jaką kwotę na daną nieruchomość bank może udzielić. Dam Państwu przykład. Chcemy kupić coś drogiego, apartament warty 100 tysięcy, przepraszam, milion złotych. Musimy mieć tam swoje 100 tysięcy wkładu własnego i te 100 tysięcy posiadamy. Wydaje się, że wszystko jest ok, mamy bardzo wysokie dochody, stan prawny nieruchomości jest bez zarzutu, czyli wszystkie warunki są spełnione. No powiem tak, prawie wszystkie.
Mieszkania w ostatnim okresie bardzo drożeją. Rzeczoznawcy opierają się na bazach sprzed roku, 2 lat, które czasem nie nadążają w te bazy rejestrowania tych nowych transakcji. Co się może wydarzyć? Może się wydarzyć taka sytuacja, że składamy dokumenty do banku, a tam okazuje się, że bank wycenia tę nieruchomość na 800 tysięcy. Jeżeli tak się to wydarzyło, to bank może udzielić nam kredytu jedynie na 90% tej wartości, czyli 720 tysięcy. Czyli 100 tysięcy wkładu własnego absolutnie nam nie wystarczy, musimy posiadać aż 280 tysięcy złotych. Co wtedy można zrobić? Czasem niestety nic. Musimy taką sytuację przewidzieć wcześniej. I to się nazywa tak zwana wycena zewnętrzna. Wiemy, że mamy transakcję obarczoną pewnym ryzykiem właśnie ze względu na możliwość nieuwzględnienia ceny transakcyjnej i są banki, które dopuszczają tak zwaną wycenę zewnętrzną, czyli szukamy rzeczoznawcy, pokazujemy nieruchomość, prosimy o wstępną wycenę tej nieruchomości i jeżeli okaże się, że w tym wypadku ten rzeczoznawca jest w stanie wycenić nasz apartament, który planujemy kupić na 1 000 000 złotych, wszystko jest ok. Zanosimy tą wycenę do banku i bank ją akceptuje, jeżeli ten rzeczoznawca jest na liście bankowej akceptowalnych rzeczoznawców. Tak, tylko że nie każdy bank akceptuje wycenę zewnętrzną. I tutaj pozwolę sobie znowu na zacytowanie tak, gdzie można taką wycenę złożyć, a gdzie w żaden sposób się nie uda. Na pewno, jeżeli chodzi o wycenę zewnętrzną, wyrazi na to zgodę bank ING, Millennium lub Alior. W żaden sposób nie zgodzi się na to mBank. Czyli proszę zwrócić uwagę na taką sytuację. <clears throat> Mamy kogoś, kto jest artystą, zarabia w formie umów o dzieło, zarabia bardzo dużo pieniędzy, 20-30 tysięcy miesięcznie, chce kupić sobie apartament. To na początku wydaje się, że powinien szukać kredytu w mBanku, tak? Bo tam dostanie zaliczone, jego dochód zostanie zaliczony, nie będzie problemu ze zdolnością kredytową.
Branża, załóżmy ta aktorska, nie jest wykluczona i wszystko jest niby ok. Do pewnego momentu. Do pewnego momentu, czyli do momentu, kiedy składamy dokumenty dotyczące nieruchomości i bank, czyli w tym wypadku mBank, sam robi wycenę. Jeżeli w tym wypadku ta wycena rzeczywiście wyjdzie na dużo, dużo niżej niż cena transakcyjna, a ów wnioskodawca nie posiada środków własnych wyższej wysokości, to zakończy się ten temat porażką. Tu jeszcze jedną rzecz Państwu chciałem powiedzieć na koniec. <clears throat> Ten przegląd wyznaczników, który tak sobie dzisiaj szybko mówiliśmy, dotyczy konkretnego okresu. Tak? Tu mówimy o konkretnie, te zestawienie robiłem w okresie wrzesień 2021. Jeżeli podobną klasyfikację zrobilibyśmy za pół roku, te wyniki mogą być zupełnie inne. Dlatego pamiętajmy o tym, że doradca kredytowy to nie jest taki, co zrobi raz na pół roku jakiś tam kredyt, coś tam jeszcze pamięta. To jest taka osoba, która w bankowości hipotecznej jest non-stop, na bieżąco i śledzi wszystkie zmiany, jakie dzieją się w bankach, w procedurach i wtedy unikniemy takich sytuacji, o których dzisiaj opowiadałem. To wszystko na dzisiaj. Chciałem Państwa zachęcić do zadawania pytań, do komentowania, do kontaktu. Będę starał się na wszystkie Państwa pytania odpowiedzieć. Dziękuję bardzo.